Ziomeczki, dzisiaj yy, nie będzie to Minecraft ani Brawl Stars, yy, bo dzisiaj będziemy oglądali głupie animacje Back to School. Zaczynamy. Aha, okej. Dobra.
Yo!
Jak to widzimy dzisiaj są jakieś... No i tak, żeby tak się zwracać do swojego nauczyciela? Aha. No to widać, że już to są głupie animacje. Aha, okej. No i wybuchają T N T. <laughs> Jeju.
Let's go.
Aha, okej. Czemu takie mają dziwne pozy?
Yo!
Jak coś, to przepraszam, że wstawiam, że wstawię film tak późno, ale no wiecie. Drobne opóźnienie było. Nie załamuj się, pani zombie. No, teraz niech ona wali. <laughs>
Nice.
Aha. Zaraz mieli zombie. Co? Taki mały zombie. Takie... Eee!
No, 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 no.
Uuu, to musiało boleć.
Dobra, zaraz wracam. Dobra, powróciłam, zrobiłam pauzę. Aha, dobra. <laughs> Serio. I to jest będzie. Jeju, nie.
You're a loser.
I powiedział hello, zer. O nie, tak nieładnie mówić tak. Pięć.
Oh, baby. You.
Nie obrzydzajcie tak. O nie, on połamie rękę. Czekaj. Muszę się położyć, dobra. I oglądamy. Co? Aż taką wielką moc? No easy. Teraz mamy ten szkielet. O kurcze. O kurczaki.
We're cool, right?
No właśnie, nie wolno tak robić. Ta super rodzinka. To dopiero rodzinka. Dwa Herobriny i jedna ta normalna dziewczyna.
I love
No halo, nie wolno.
you.
O ja. I rozwali się, no. Nikt nie wie, o co tu chodzi.
All right.
No właśnie, zostawiajcie. I tu koniec będzie. Zostawiajcie łapkę w górę, subskrypcję i nie zapomnijcie o dzwoneczku. To będzie dziś na tyle w tym odcinku, to więc cześć!